Cześć, witajcie, z tej strony Paweł. E, słuchajcie, bardzo dużo pytań dostaję na temat, jak dobrać wędkę, jak wybrać wędkę. Słuchajcie, dzisiaj Wam chciałem przedstawić wędkę firmy Caperlan. E, jest to XTREM dziewięćset Full Cork, dwunastofuntowy kij o krzywej ugięcia trzy dwadzieścia pięć L B S. Dlaczego? E, dwanaście funtów, wiadomo, trzy metry sześćdziesiąt centymetrów wędeczka. Taki z reguły używam. trzy dwadzieścia pięć, dlatego że według mnie najlepiej się czuje rybę holowaną. E, dodatkowe atuty. Pierwsza przelotka pięćdziesiąt na trzech stopkach, co jest bardzo e, fajne, szczególnie przy, po, przy używaniu plecionki i e, żyłki. E, także ona fajnie wychodzi sobie. Stały uchwyt do kołowrotka. E, oczywiście to, co już mówiłem na poprzednich kiedyś moich filmach, możecie zobaczyć na e, inne firmy korek, czyli tutaj ten dolnik w korku. Ja uważam, że to jest tak, tak zwany stary trend i bardzo fajnie, bardzo fajnie wykonana wędka. E, teraz na pewno widzicie w przebitkach. I jeszcze jedna bardzo fajna ciekawostka tej wędki firmy Caperlan, to że e, ta końcowa e, część wędki szczytowa jest fluo, czyli po dobrym naświetleniu w nocy ona nam będzie delikatnie świeciła, co nam będzie dawało bardzo fajny efekt przy braniu. Mam nadzieję, że będzie taka okazja Wam to pokazać jeszcze nocą, ale dla mnie to jest dość fajny patent. Także bardzo fajne przelotki firmy Segwhite, wędka dwuskładowa, o czym mówiłem wcześniej, blank H M, to jest włókno węglowe, no oczywiście korkowy dolnik, bardzo fajna do transportu, dwuskładowa. E, tutaj Wam pokażę. Akurat możemy tutaj ją włożyć.
Proszę bardzo. I jesteśmy gotowi. Także pozdrawiamy serdecznie. Hej.